Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego pacjenta. Jest to gamingowy laptop F X pięćset pięć V D. Prawie nówka sztuka. Tak przynajmniej wygląda. Ale nie jest to nowy laptop. Ten laptop ma już troszeczkę czasu. Dostałem go od klienta, który prowadzi również serwis komputerowy, serwis laptopów. I historia jest taka. Mam tutaj opisaną historię na karteczce. Witam. Historia wygląda tak. Trafił do nas laptop na konserwację i wymianę wentylatora. Kolega jednego dnia zrobił konserwację, zainstalował nowy system operacyjny, porobił aktualizację i normalnie komputer się włączył. I na następny dzień doszedł do nas nowy wentylator. Czyli potem na drugi dzień wymieniali wentylator. Kolega go wymienił, odpalił kompa, zaświeciły się lampki, podświetlenie klawiatury i laptop zgasł. Są jakieś po prostu pikania po podłączeniu zasilacza. Wymieniliśmy przetwornicę B Q dwadzieścia cztery siedemset osiemdziesiąt S, a tu jest dwadzieścia sześć siedemset osiemdziesiąt. Oczywiście błąd. W tych okolicach słychać pikanie. Czyli laptop po prostu generalnie jest ubity w tym momencie. Po czy-, po czyszczeniu, po termice i wymianie wentylatora. Tu dostałem do tego w częściach, w części wentylator, wygląda na nowy. Dostałem oczywiście do zestawu śrubeczki. Fajnie. I gdzieś tu chyba w woreczku miałem dwie przetwornice B Q dwadzieścia cztery siedemset osiemdziesiąt, tak. Jedna jest nowa, jedna jest wylutowana. Widzicie, dostałem takiego laptopa praktycznie troszeczkę w proszku. Trzeba do niego zajrzeć, zobaczyć, co tu, co tu jest grane i czy dam radę tutaj go ogarnąć. Ktoś na pewno będzie musiał, jeżeli tego nie, nie, nie naprawię, ktoś będzie musiał pewnie pokryć koszty laptopa. Podejrzewam, że taki laptop jeszcze trochę kosztuje. Dobra, do roboty. Otwieramy obudowę i zobaczymy, jak to fizycznie wygląda, jak to zostało w ogóle wymienione. Ok, otworzymy go taką otwieraczką metalową. Tutaj śrubek już nie ma. Myślę, że dostaniemy się bez problemu do środka. Jak już tutaj został nam sprzęt rozdziewiczony. Pewnie kilkukrotnie już był otwierany. Trzeba uważać na te tuleje jedynie. To są tuleje plastikowe w nim. Tak jak w każdym Asusie, takim plastikowym. W rogu czy, czy w innym. Z serii T U F może też występować taka konstrukcja. I tu mamy właśnie t-, tą serię T U F bodajże. No, ładna płytka główna, błękitna.
Widać ślady montażu układu. Bateria odpięta. Zaraz podłączę zasilanie i zobaczymy, czy, czy faktycznie tutaj nam pika ta przetwornica. Ale zanim może podłączę, to sobie zrobię pomiary tej przetwornicy B Q dwadzieścia cztery siedemset osiemdziesiąt i zobaczymy, czy nie mamy tutaj zwarcia na którejś z gałęzi zasilania po prostu. No i dobrze. Układ ładowania sobie sprawdziłem pod mikroskopem, jest w miarę dobrze wlutowany. Zanim wyciągnąłem płytę, zanim wy-, chciałem wyciągnąć płytę, ale nie wyciągnąłem jej, to sprawdziłem sobie główną linię zasilania. Tu mamy pole masowe. Tu mamy główną linię zasilania. Te małe kondensatorki. Proszę, mamy jeden sześć ohma, jeden pięć, jeden cztery, jeden. Praktycznie masa zero, jeden jeden ohma. A z drugiej strony również bardzo nisko. Mamy zwarcie na głównej linii zasilania po prostu. Dlatego nam się restartuje przetwornica główna, bądź restartuje nam się układ ładowania. Czy układ ładowania nie powinien puścić napięcia na główną linię? Ktoś wpadł na pomysł i dlatego na wymianę tego układu, bo może doszukiwał się ten serwis właśnie problemów w tym układzie ładowania. Ja, jak widać, przełożyłem miernik, od razu wiadomo, że jest problem na głównej linii. Wyciągamy płytę główną, wszystkie te fleksy będę musiał wypiąć. Płytę trzeba będzie dokładnie obejrzeć. I za chwilę wezmę również, zrobię taką inspekcję tej płyty głównej. Może pod mikroskopem. Zobaczymy, co tutaj, jak to wygląda z drugiej strony tej płyty głównej. Zobaczymy również tak, pomierzymy sobie główny rezystor pomiarowy, dwa klucze na wejściu, ale prawdopodobnie klucze będą sprawne, gdyż nasz zasilacz Asusa na pewno się zrestartował, albo się po prostu restartował przy podłączeniu takiego, do, do takiej płyty głównej, która ma po prostu to zwarcie. Dobra, demontuję to wszystko tutaj i zaraz się widzimy. Płyta główna zdemontowana. No i co? I co? Jak to tutaj wygląda? Wygląda to w miarę dobrze. Zdemontujemy sobie jeszcze RAM. Jedną i drugą kostkę na razie.
I na naszej grafice tutaj na głównej linii zasilania, tutaj w tym miejscu, mamy do czynienia ze pełnym zwarciem. Tu mamy gniazdo zasilające, tu gniazdo zasilania. Gniazdo zasilania jest na kabelku. Kabelek sobie wędruje w to miejsce w płycie głównej. I z drugiej strony prawdopodobnie będzie rezystor pomiarowy. Mamy dwa MOSFETy na wejściu i mamy rezystorek prawdopodobnie pomiarowy. Tutaj sobie pomierzymy ten rezystor i te dwa klucze na wejściu. Ale jestem prawie pewny, że tutaj będziemy mieli do czynienia z takim pełnym zwarciem. No cóż, zapowiada się walka. Walka. Pomierzymy sobie rezystor pomiarowy główny. Z drugiej strony płyty głównej przyłożymy sobie jedną sondę do pola masowego w ten sposób. I co? I tutaj mamy ten nasz rezystorek pomiarowy. I na nim co mamy? Mamy około dwóch, dwa ohmy. Zmienię sobie zakres na test diody. Drugi MOSFET. Spadek napięcia mamy około pół, pół wolta, bardzo dobrze. I to jest spadek od drenu, od źródła do drenu, więc to jest e, tranzystor MOSFET z kanałem N-channel. Drugi MOSFET od drenu do źródła i od źródła do drenu też powinien być spadek około pół wolta. Mamy pół wolta. I generalnie tak, generalnie mamy zwarcie na głównej linii zasilania. Wlutujemy się w rezystor pomiarowy przewodem, zrobimy delikatną próbę zwarciową, ale ja jeszcze sobie tutaj tą płytę obejrzę, bo jeżeli doszło do zwarcia na głównej linii zasilania, może być to któryś z kondensatorów na głównej linii zasilania, może dos-, doszło do pewnego zwarcia, to znaczy zwarcia, przywarcia w momencie montażu układu chłodzenia i tak dalej. Tu trzeba bardzo uważać. To jest bardzo wrażliwy rejon. Tutaj mamy fazy dla procesora Ryzen, tu mamy fazy dla naszego procesora graficznego. Dwie fazy prawdopodobnie dla naszych pamięci V RAM. To są prawdopodobnie G D D R sześć, o ile to jest jakiś R T X, może to jest G T X, nie wiem. Tu mamy główną linię zasilania. W tym miejscu, gdzie są te kondensatory tantale plus te ceramiczne kondensatory.
Tutaj przyłożę miernik, zobaczycie również, że mamy tu zwarcie, ponieważ to wszystko pracuje na głównej linii. O, przepraszam, tutaj będzie pole masowe. I zobaczmy kondensatory na głównej linii zasilania. Zmienię sobie na pomiar rezystancji i zwarcie. Z drugiej strony masa albo zwarcie, wiadomo. Dobrze, czas na naszą próbę zwarciową. Może być to jakaś pierdoła na zasadzie kondensator uszkodzony, ale nie musi to być. Może być tak, że to się skończy jeszcze na jakimś elemencie bądź, bądź przetwornicy, która jest uszkodzona. Przy takim zwarciu nigdy nie wiadomo. Różnie to bywa. Ale mam nadzieję, że pomogę, że, że firma, która mi wysłała ten sprzęt, wybrnie przez to z kłopotów, ponieważ to jest kłopot. Odkupić laptopa tam za kilka tysięcy. No wiadomo, nie w kij dmuchał. Dobrze. Wlutujemy się w rezystor i robimy próbę zwarciową. Do próby zwarciowej użyję takiego mojego już słynnego kabelka żółtego. On jest taki dosyć pokaźnej grubości. To jest kawałek przewodu od, od wiązki z zasilacza A T X-owego. Wlutuję się w to miejsce. Zadamy tutaj fluksa. Oczywiście to będzie tylko takie chwilowe wlutowanie się. Naddamy tutaj troszeczkę, zadamy tutaj to materiału z zawartością ołowiu, żeby to nam się ładnie tu polutowało. Będzie to toporny lut, nie powiem. To ma być toporny lut. Tutaj ma iść prąd tym przewodem jeden do dwóch amperów. Myślę. Na początek zrobimy delikatną próbę zwarciową. Ustawimy prąd około jednego ampera, napięcie około jednego wolta. W przypadku tej głównej linii zasilania tutaj jest około dziewiętnastu do dwudziestu volt, voltów. Więc z tym nie powinno być problemu, że nam się coś, nie powinno się tak zdarzyć, że nam się coś tu spali, wybuchnie lub, lub, lub coś, coś innego takiego się wydarzy. Płyta F X pięćset pięć D U M B, rewizja dwa zero, to jest taka płyta główna, widać tutaj. Układ K B C serii T E osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt siedem E, także układ programowalny. Dobrze. Przygotuję sobie termowizję. Termowizję już sobie uruchomiłem, ale zmienimy sobie napięcie na naszym zasilaczu serwisowym na około jeden wolt, jeden jeden wolta, prąd na jeden amper.
Zabezpieczenia wszystkie trzeba zjechać oczywiście. Tutaj również jeden amper. Robimy jeden przecinek dwa wolta zabezpieczenie. Dobrze, słuchajcie, podłączymy się zaraz do płyty głównej. Jeden krokodylek z zasilacza na pole masowe. Drugi oczywiście do naszego rezystora pomiarowego. Kable muszę sobie jakoś tak umiejscowić, żebym to wszystko tutaj miał ładnie ogarnięte. Termowizja uruchomiona. Ta termowizja jest troszeczkę toporna, ale spoko. Mamy tak, mamy tutaj odbicie od tych metalowych elementów. To akurat nam nie robi, to nie, tutaj to nie jest temperatura. Uwaga, włączam linię. Czy coś nam tu zaświeci? Odbicie, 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 odbicia. Ok. Wyłączam linię. Przełożymy płytę na drugą stronę. I taka sama procedura. Uwaga, włącza linię. I co? Same odbicia mamy tutaj. Same odbicia. Co to oznacza? Że stosujemy za niski prąd. Trzeba prąd po prostu zwiększyć, bo kondensator ceramiczny może być w ten sposób zwarty, że, że pochłania energię w ten sposób, że nie, nie wydziela ciepła. Po prostu jest bardzo mocno zwarty. I żeby na nim się ciepło wydzieliło, potrzebuje, potrzebny jest nam większy prąd. Dobrze. Nic nam tu się nie zagrzało. Same odbicia. Dobrze, jeszcze pod, podbijamy tę naszą, naszą stawkę do dwóch amperów. Grzeje nam się, grzeje nam się rdzeń karty grafiki, ale grzeje nam się od spodu. Od spodu nam się grzeje. Mam nadzieję, że to nie będzie problem z samym rdzeniem. Może to być problem z kluczem rdzenia i cała rezystancja zasila-, która powinna występować za górnym kluczem przetwornicy, pojawia się nam na głównej linii zasilania, więc tak jakby ktoś zrobił zwarcie w obwodzie karty grafiki na kondensatorach bądź kluczach, nie jestem pewny jeszcze.
Tu mamy te MOSFETy. To są podwójne MOSFETy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery fazy. To jest bardzo mocna grafika z tego wynika. Duży, duży prąd, duży pobór prądu. Te MOSFETy zdaje się są podwójne. Zaraz sobie zobaczymy, co to dokładnie jest tutaj i zobaczę, czy nie mam przypadkiem dokumentacji do tej płyty głównej. Jeszcze tutaj zauważyłem, zauważyłem, że było oprogramowanie płyty głównej ruszane. Ktoś tutaj majstrował przy BIOSie, a miało nie być takiej sytuacji. BIOS miał być nieruszany, z tego co wiem. Niestety również BIOS został też tutaj ruszony, co nie pokrywa się z tym, co było napisane, że tylko układ ładowania. Nadal mamy zwarcie na głównej linii zasilania. Sprawdzimy to jeszcze raz. Dokładnie około jednego ohma, jeden przecinek sześć ohma. Więc szukamy dalej. Zobaczymy sobie, jak wygląda nasza ósma noga układu S P I. Na naszym układzie S P I nie powinno być zwarcia na, na ósmej nodze. Zobaczmy. Tu mamy pierwszą nogę, tu mamy ósmą. Poza zakresem zmieniam zakres na kiloomy. To jest w porządku. C P U, procesor dosyć nisko, druga faza również te siedem ohmów, może sześć, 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 osiem, nawet pięć, dziewięć, zobaczcie po chwili. Dobrze. Tu dodatkowe dwie fazy. Tu wysoko. Tu około pięćdziesięciu ohmów. Tutaj około sześciu ohmów. Dobrze. Na samych fazach karty grafiki zobaczmy. No co się dzieje? Czemu mój miernik wariuje?
jeden osiem, jeden siedem, jeden sześć. Tutaj tak samo. Trzecia faza podobnie. Czwarta faza chyba będzie podobnie. I ta czwarta faza właśnie. Czyli ta czwarta faza nie jest tu połączona. Czy jest? Jest też. Cztery fazy mamy. I mamy bardzo nisko. Teraz sobie sprawdzimy, jak to wygląda względem naszego rezystora pomiarowego. Jest bardzo nisko. No i tak. Mamy tutaj problem prawdopodobnie z którymś z tych kluczy podwójnych. Tu mamy dwa tranzystory MOSFET, górny i dolny klucz. I w jednym z tych tranzystorów podwójnych, na drugim, drugim tranzystorze bramka, bramka źródło jest zwarcie, tutaj i tutaj. I teraz nie wiem, który tranzystor jest uszkodzony. Tutaj to wygląda w porządku. Wylutujemy te dwa klucze po kolei i sobie pomierzymy, czy płytę, czy nam zwarcie ustąpiło. Zaczniemy sobie od któregoś z tych tranzystorów. Nie wiem, może ten pierwszy z prawej sobie zdemontuję i sprawdzę sobie, czy właśnie to, czy tu znaleźliśmy problem. To jest tranzystor MOSFET, już Wam mówię, jaki to jest model. To jest Alpha and Omega A O E sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści dwa. Ja takich tranzystorów nie posiadam. Mam podobny tranzystor, z tym, że on elektronicznie jest w środku inaczej połączony. Drugi tranzystor jest mocniejszy, ma około osiemdziesiąt pięć amperów prąd drenu. Więc to jest nietypowa konstrukcja. Gdzieś tam na Allegro jest taki tranzystor. Sobie kupię po prostu dwie sztuki w razie czego. Ale pierw namierzymy, który to jest, który to jest uszkodzony i będę musiał się skomunikować z panem właścicielem serwisu, który, który podesłał mi tego laptopa, czy chce podjąć y, tą próbę, ponieważ po uzupełnieniu tych elementów na właściwe i gdy nam zwarcie po prostu zniknie i pojawi się zasilanie karty graficznej, nie oznacza to, że laptop po prostu będzie działał, tak? To znaczy może ruszyć, ale na zintegrowanej karcie może być niestety tutaj grafika zdedykowana na wykrzykniku, ponieważ mógł, mógł zostać uszkodzony rdzeń tej grafiki, a nie dowiemy się tego, dopóki nie naprawimy tutaj tego zasilania w karcie grafiki. Zobaczcie. Źródło, bramka drugiego tranzystora nie przewodzi. Drugi tranzystor, druga faza nie przewodzi. Trzecia faza Źródło dwa i bramka, proszę, czternaście ohmów. Czwarta faza czternaście sześć. Coś jest nie tak, te dwa tranzystory będziemy demontować. Ok, zadamy tu fluxa. W sumie nie musiałbym tutaj fluxa dawać, bo przy demontażu to i tak. O, pięknie. Tu mamy następny klucz, taki sam, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dwa. Nie, to jest troszeczkę inny klucz, też podwójny. Tu mamy dwie fazy dla V RAM-u. Tutaj jest w porządku. Ok, demontujemy ten pierwszy klucz i drugi zarazem od razu. Albo po prostu zdemontujemy pierwszy, a potem zobaczymy, czy nam zwarcie zanikło. Ok, zdecydowałem się zdemontować wszystkie cztery podwójne klucze MOSFET. I to był strzał w dziesiątkę, bo te, które podejrzewałem, były sprawne. Zobaczcie. Wpinam się w pole masowe, wpinam się w rezystor pomiarowy i mamy megaomy, tak? zero przecinek dziewięć megaoma. Nie mamy już zwarcia. Zwarcie było między drenem a źródłem drugiego tranzystora. Tutaj też już nie mamy zwarcia. Na żadnej z faz. Zobaczcie. Trzy tranzystory okazały się być sprawne, te tutaj. Pokażę Wam zaraz, na czym polegało to uszkodzenie. Tutaj mamy dokumentację tranzystora. Zwarcie mamy między drenem pierwszym tego tranzystora pierwszego, a bramką gate jeden. Reszta tranzystorów wydaje się być sprawna. Zaraz Wam pokażę fizycznie, jak to wygląda. Tutaj mamy ten uszkodzony egzemplarz sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści dwa E sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści dwa. To jest ten tranzystor. Odwrócimy go sobie i mamy tak. Może w ten sposób orientację sobie zmienimy. Tu mamy bramkę drugą, tu mamy pierwszą bramkę. Bramka dren. Około osiemnastu ohmów tu pokazuje. W drugą stronę również jest tak nisko, więc mamy uszkodzony ten tranzystor. Jeden z tranzystorów w tym podwójnym tranzystorze, tranzystor MOSFET numer jeden. Tu mamy dren, dren i tutaj nie ma przejścia.
Ten tranzystor jest uszkodzony. Ja już sobie elementy zamówiłem. I cóż, mamy uszkodzony podwójny klucz. Zamówiłem sobie większą ilość tych tranzystorów, ponieważ tego to są rzadkie <clears throat> konstrukcje. Na pewno się przydadzą. Kupiłem około dziesięciu sztuk. Tymczasem na razie wylutuję sobie tutaj nasz przewód od próby zwarciowej. Będzie nam niepotrzebny. Płytka trafi sobie do worka antystatycznego. Tak to wygląda. I cóż, zrobimy drugi odcinek. Ten się troszeczkę dłużył. Myślałem, że to załatwię w miarę szybko, ale niestety z braku części muszę na razie przerwać. Po wymianie tego zasilania może się okazać, że grafika nie będzie pracowała, ale laptop powinien zadziałać. Powinien zadziałać na grafice zintegrowanej w procesorze, w najgorszym wypadku. Ewentualnie będzie grafika ta dedykowana, będzie na wykrzykniku i będzie błąd czterdzieści trzy. A jest jeszcze jedna opcja, że grafika dedykowana przeżyła. Jeżeli grafika dedykowana przeżyła, to po prostu laptop zadziała. Ok, to tyle ode mnie. Na razie, cześć. Do następnego odcinka. Hej!